Hej kochani, witam serdecznie, witam zodiakalne raki i osoby zainteresowane czytaniem dla raków na październik 2020 roku. Kochani, takie znaki zodiaku jak bliźnięta, waga, panna, strzelec, byk i skorpion już były. Także nie pytajcie tam gdzieś w komentarzach, a kiedy będzie na przykład panna, a kiedy będzie waga. Po prostu sprawdzajcie sobie kolejność. Ja zawsze, kiedy zaczynam czytania miesięczne, piszę post, w którym podaję kolejność znaków. I no musicie sobie tego pilnować, bo nie mogę później, wiecie, odpisywać każdej osobie, że już było, czy że będzie i tak dalej, i tak dalej. Po prostu no nie mam na to czasu, więc wybaczcie. Sprawdzajcie sobie, nawet możecie sobie zapisywać i wtedy będziecie wiedzieć, kiedy będzie dokładnie wasz znak. Nie ma takiej możliwości, żebym ja robiła te czytania miesięczne dla znaków w jednym ciągu. Na przykład poświęciła na to 1 czy 2 dni i zrobiła po prostu wszystkie naraz, bo to jest taka aktywność, którą ja wykonuję poza swoimi innymi zajęciami, więc po prostu wtedy, kiedy mam tak zwane okienko, no to sobie robię. Więc na takiej zasadzie to jest. I jeżeli Wam zależy, żeby raki były w pierwszej kolejności realizowane w następnych miesiącach, zostawiajcie proszę komentarze pod tym filmem. Teraz przyjmuję takie kryterium, że po prostu tam, gdzie jest największe zainteresowanie, to jest realizowane w pierwszej kolejności. Uważam, że to uczciwe i sprawiedliwe. Jest to czytanie ogólne. To wiecie doskonale, chociaż nadal są osoby, które gdzieś tam piszą komentarze, a czemu tu nie było na przykład nic dla singli, a czemu to nie korespondowało z moją sytuacją. Nie może korespondować z sytuacją każdej osoby. To musicie mieć tego świadomość. I jeżeli z kimś nie rezonowało, to ma dwa wyjścia. Albo idzie sobie na inny kanał i tam szuka, bo tam może być film, który będzie z nim rezonował, albo może zamówić sobie czytanie prywatne. Horoskopy miesięczne w cenie 30 zł, horoskopy roczne w cenie 50 zł nadal są w tych cenach promocyjnych dostępne, więc można sobie zamawiać i wtedy macie już przekaz konkretnie dla siebie. Też mało tego, możecie zadawać pytania o poszczególne sfery życia, więc to już jest przekaz konkretny. Tutaj patrzymy ogólnie w energię, więc może pasować, ale nie musi. Dobra, to tyle tytułem wstępu. Ja już sobie karty wstępnie przygotowałam. Teraz jeszcze ostatni raz przetasujemy, przygotujemy jeszcze taki ostatni szlif zrobimy. No i zobaczymy, co tam u zodiakalnych raków będzie słychać w październiku. Co wy tam będziecie wyczyniać w październiku? Zodiakalne raki. Zodiakalny rak, październik 2020 roku.
Zodiakalny rak, październik 2020 roku. Wy w październiku, jaka jest wasza sytuacja wyjściowa bądź postawa? Król buław. No, raki będą w energii ognia. Raki będą chciały tutaj kogoś do czegoś przymusić albo coś dokonać, wziąć sprawy w swoje ręce, pokierować kimś. Ja myślę, że raczej kogoś do czegoś przymusić w pewien sposób. Jeżeli wcześniej nie dało się jakimiś takimi pacyfistycznymi metodami, to tu możecie spróbować tego ognia. No zobaczcie, taka malutka, skulona postać, a wy tacy wielcy i jeszcze macie tego smoka gdzieś tam ukrywaliście pod spódnicą. To jest król buław, kochani. Ja zawsze mówię przy tej talii, bo niektórzy mogą tutaj powiedzieć, no jak król, jak to jest królowa. Nie, to jest król buław, bo ta talia jest mocno sfeminizowana. Tutaj wszystkie postaci, czy rycerze, czy króle, paziowie, wszystko to są dziewczynki, że tak powiem. No taka talia po prostu, ale możecie mi wierzyć, że to jest jednak król buław. Nie będziemy mu tam pod spódnicę zaglądać, ale jest to na pewno król buław. No i zobaczcie, jaki ziejący ogniem. Zresztą zobaczcie, jaka postawa tutaj, taka postawa zaciętości na tej twarzy, chociaż bardziej też taka zmieszana z obojętnością, czyli jakby nie pierwszy raz tutaj <laughs> wykonuje taki surowy wyrok. Jakby nawet mu się już to w pewien sposób znudziło. Ale no cóż, ktoś mógł tutaj sprzeciwić się woli, ktoś mógł być tak zwanym oponentem, gdybyście brali udział w jakichś potyczkach słownych, czy na przykład w konkurencjach, konkursach, takich formach rywalizacji, na przykład w październiku, no to widać tutaj, że wy macie ogromną siłę i jakby zmieciecie właściwie tę konkurencję gdzieś tam z powierzchni ziemi, to ta konkurencja w ogóle z wami nie może się równać, no bo jak taki malutki człowieczek może się równać z taką wielką postacią, która jeszcze gdzieś tam ukrywa smoka. Ja też to widzę właśnie jako takie, że wy macie jeszcze jakiś atut ukryty, schowany, którego nie pokazujecie, natomiast w odpowiednim momencie po prostu z tym atutem wyskoczycie i to będzie właśnie coś takiego jakby taki smok nagle ziejący ogniem, czyli tego wasi oponenci się nie spodziewają. A wy tutaj właśnie z czymś takim możecie wyskoczyć, co wcześniej było taką waszą tajną bronią, takim asem w rękawie. No więc ciekawie może się dziać tutaj dla was w październiku. Energia dosyć wojownicza. To też może być po prostu taka walka z własnymi słabościami, że ja teraz tutaj biorę sprawy w swoje ręce, ja już więcej się nie dam i teraz to ja jestem panem sytuacji, to ja tutaj będę rozdawał karty. Nie musi być jakiś konkretny wróg gdzieś tam na horyzoncie, tylko właśnie własne bolączki, własne słabości, pokonujecie je w każdym razie. Ale co będzie wam stało na przeszkodzie?
W październiku, aha, dwójka mieczy, niezdecydowanie i brak decyzji. No jeżeli będziecie się wahać, to nie pokażecie tego smoka. Tutaj najpierw jest potrzebna decyzja, klarowna, czego ja chcę i potem jakby ta siła napędowa, żeby pójść w tym kierunku, ona sama przyjdzie. Ale nie możecie się zawahać. Tutaj jest taka sytuacja, że nie można się wahać. Trzeba po prostu jasno określić, czego my chcemy, co chcemy osiągnąć, no bo dopiero kiedy mamy nakreślony ten cel, jesteśmy w stanie do niego dążyć. Tutaj też musicie być, kochani, obiektywni, czyli nie dajcie się na przykład zmanipulować jakimś informacjom, które mogą nie być zgodne z prawdą, ale wy w to uwierzycie, jakieś plotki, jakieś po prostu pogłoski i tak dalej, i tak dalej. Wy musicie mieć klarowną, jasną wizję w głowie, czyli wy musicie przede wszystkim wiedzieć, jak ta sytuacja dokładnie wygląda, żeby tu nie było jakichś takich niedopowiedzeń. Wy musicie być obiektywni w tej całej sytuacji, bo inaczej ta cała para pójdzie w gwizdek, ten cały ogień po prostu się zmarnuje, z tego nie będzie ogniska, więc tu musi być właśnie obserwacja, sprawdzanie wszystkiego dokładnie, podjęcie jakiejś klarownej decyzji i obiektywna ocena sytuacji. Teraz popatrzmy, jakie są Wasze myśli, stanowisko związane z tą całą sprawą. Siódemka buław. Siódemka buław zwyczajowo jest to karta, która mówi o bronieniu się przed czymś, bo tam zazwyczaj jest jakaś postać i takie, wiecie, wycelowane w nią buławki i też nawet nie wiadomo, kto jest tym wrogiem, jakiś taki niewidzialny wróg, ale tutaj ta karta wygląda inaczej. Zobaczcie. I znowu wy tutaj kogoś lejecie, bierzecie i przez kolano przekładacie i lejecie tą pałą po prostu po tyłku. Może tutaj chodzi o zrobienie porządku na przykład z dzieckiem, które jest niegrzeczne, nie słucha, które się buntuje. Może macie takie dzieciaki właśnie w fazie buntu i tutaj trzeba będzie no jakoś tam nad tym dzieckiem zapanować jednak, no bo to przybiera jakieś takie niezbyt bezpieczne rozmiary i formy. Więc tutaj być może będzie tego kwestia. Komuś dajecie nauczkę, komuś dajecie tego przysłowiowego klapsa. No myślę raczej, że w przenośni niż dosłownie, aczkolwiek może tutaj nawet, wiecie co, jakaś taka forma agresji nastąpić. No na to uważajcie, bo to, żeby później was tam ktoś nie oskarżał o jakieś dziwne rzeczy. Ale wiecie co, tutaj też to może być taki ogromny wzrost namiętności w związku, przełamanie swoich jakichś tam blokad seksualnych, chęć eksperymentów. No tutaj pod sadomaso gdzieś to by podlegało <laughs> właściwie, biorąc pod uwagę ten obrazek. Więc to tak może być, że eksperymenty w sypialni no bardzo ostre, intensywne, przebudza się tutaj jakaś taka nieznana strona waszej natury, raki. No tak mi się tutaj pokazuje, no to co ja mogę na ten temat zrobić?
na ten temat powiedzieć. To jest też takie, bo zobaczcie, tu jest taki diabełek, tak? Z tymi rogami siedzi diabełek. Obudzenie się takiego waszego wewnętrznego diabła na zasadzie ja ci teraz pokażę, ja ci teraz dam nauczkę, trzeba było ze mną nie zadzierać, więc wszelkie formy rywalizacji, no wy zmiatacie jakby tego wroga prawdziwego czy wyimaginowanego, zmiatacie z powierzchni ziemi, macie taką siłę. Wszelkie jakieś sytuacje, gdzie trzeba by było na przykład pokazać, że potrafimy coś zrobić, pokazać, że my mamy tutaj dużą siłę przebicia, też na waszą korzyść. Więc no, ciekawa sytuacja tu się pokazuje u was. Przeszłość tej sprawy, która wpływa na obecny jej stan. <laughs> Arcykapłan. Wiecie co? Ktoś mógł tutaj po pierwsze uwolnić się z małżeństwa, jest takim kawalerem czy panną z odzysku, bo to, że tam był król buław, to nie znaczy, że to musi być mężczyzna, bo to może być energia, to może być kobieta w energii takiej właśnie króla buław. Ktoś mógł uwolnić się od małżeństwa. Jeśli nie, to ktoś mógł uwolnić się od jakichś spraw tabu, takich tematów, które były dla niego do tej pory takie no nie do przyjęcia, bo arcykapłan pokazuje nam tutaj pewne takie restrykcyjne zasady, zasady etyczne, zasady moralne. Wy być może będziecie chcieli zadziałać no niezgodnie z zasadami, czyli użyć argumentu pięści na przykład, tak? W różnych sytuacjach, czy po prostu zadziałać w sposób inny, aniżeli sposób konwencjonalny. Wyciągnąć właśnie tego smoka, tę swoją tajną broń. Sytuacja teraz, czyli właściwie na początku października, bo o październiku mówimy, to jest piątka mieczy. Wiecie, co będzie jakby podłożem tej całej waszej takiej, no nie powiem fali agresji, ale takiego właśnie zdecydowanego działania? To, że nie da się jakby inaczej załatwić sprawy, że tu będzie takie poczucie, że no okej, próbuję, próbuję, ale tu jest coś nie do przeforsowania. Albo macie taką nieprzejednaną osobę w swoim otoczeniu i choćbyście mówili, tłumaczyli, to jest jak grochem o ścianę, nie da się i tu już jest po prostu w piątce mieczy zwątpienie, że w ogóle kiedykolwiek uda się z kimś normalnie, dyplomatycznie dogadać. Więc skoro się nie da, no to już po prostu rzucacie wszystko na jedną kartę, no i wyciągacie właśnie tego smoka spod spódnicy. Bliska przyszłość, czyli jak to właściwie w październiku może się zakończyć, a z buław, romansem, romansem. No to jednak faktycznie się pokazuje romansowo, bo jeżeli byście kończyli małżeństwo, nawet niekoniecznie się rozwodzili, ale małżeństwo było jakieś nieudane, takie restrykcyjne, mało seksu, mało w ogóle jakichś eksperymentów w sypialni, a wy możecie mieć większe potrzeby seksualne, to tutaj właśnie w październik wchodzicie z takim przekonaniem, że no z tego to już nic nie będzie, że tu się nic nie da zrobić, no nie przeforsuję.
Współmałżonek czy współmałżonka nie pójdą na to. No po prostu taka natura i natury nie zmienisz, albo tak zostali wychowani, rączki na kołderce, no i koniec, no. Więc mogą niektórzy z Was faktycznie wejść w romans. Tu mi się pokazuje coś takiego, że małżeństwo formalnie jeszcze by nie było zakończone, natomiast już pojawia się jakaś nowa, świeża energia, okazja do zabawienia się gdzieś na boku, więc tutaj no uważajcie, jeśli nie chcecie kogoś tam zdradzać, gdzieś tam, wiecie, na boki lecieć, tylko chcielibyście załatwić sprawę mimo wszystko uczciwie, pomimo tej całej pasji, tej całej chęci pójścia gdzieś obok. Dobrze, jak Wy odpowiecie właśnie na wyzwanie październikowe, Wasze nastawienie, jakie będzie do tego? <laughs> Dwójka kielichów. Wy pójdziecie tam, gdzie jest ciepło, gdzie Was przyciąga, pójdziecie w kierunku drugiego człowieka, który chce Wam coś dać, coś Wam ofiarować. Czyli jeżeli tutaj nie otrzymujecie w małżeństwie, w jakimś stałym związku czy gdziekolwiek, no to pójdziecie w kierunku takiej relacji, która Wam to da, która Wam da spełnienie. Może tak być, że ktoś jest w małżeństwie, no ale małżeństwo od początku było niezbyt udane, nie byliście za bardzo dopasowani do siebie pod kątem temperamentów, no po prostu czasem tak się zdarza, było w drodze dziecko, więc nastąpił ślub. Była zbyt pochopna decyzja, wzięliśmy ślub, no i trudno. Potem się okazało, że ludzie do siebie nie pasują, ale w jakiś sposób próbowaliście być może to naprawiać, łatać, ciągnąć i to było właśnie taka przedłużająca się agonia, jak w piątce mieczy. Natomiast tutaj już widać, że może pojawiła się prawdziwa miłość obok, coś, co będzie dla Was takim no, spełnieniem. Więc ja się nie dziwię, że Wy za tym idziecie, no taka prawda. Co będzie płynęło do Was z otoczenia, drogie raki? Czwórka mieczy. Czwórka mieczy to jest izolacja czyjaś. Jeszcze mi przyszło do głowy coś takiego, że właśnie albo wasz współmałżonek, osoba, z którą jesteście, także jakiś stały partner, niekoniecznie musi być żona, mąż, oni są w jakiejś depresji pogrążeni, w jakimś letargu i oni całkowicie odseparowują się od świata, tak za bardzo nic im się nie chce, gdzieś tam siedzą, patrzą w ścianę, leżą w łóżku, albo po prostu oni są jakoś poważnie chorzy, że muszą cały czas leżeć w łóżku, muszą, no nie mają możliwości gdzieś tam nawet zaszaleć, gdyby chcieli, bo są przykuci w jakiś sposób do łóżka, są chorzy, mają po prostu jakieś takie ciągnące się choroby, niektórzy mogą mieć depresję, no i po prostu ten człowiek żyje gdzieś tam obok was, ale nie z wami, tylko tak jakoś macie dwa zupełnie różne światy. Tak bym to widziała. Jakie są wasze nadzieje i obawy na październik? No tutaj obawy, ósemka mieczy. Obawy mogą wynikać z kompleksów, że Na przykład dawno nie mieliście możliwości wykazać się i w związku z tym, że może już coś zapomnieliście, jak to się robi i tak dalej, i tak dalej. Obawa też może wynikać z tego, że coś wyjdzie na jaw. Obawa może wynikać z tego, że jesteście w sytuacji takiego potrzasku, czyli pomiędzy młotem a kowadłem. Tutaj coś takiego uświęconego, niezakończonego i tu mogą się pojawiać wyrzuty sumienia. Na przykład ta moja żona czy mąż są tacy chorzy, a ja mu to robię, czy jej to robię. No właśnie, takie dylematy etyczne też mogą się tutaj pojawiać, pomimo tego, że widać, iż prawdopodobnie będziecie chcieli pójść jednak za tym impulsem. Rezultaty, klucz do rozwiązania tej całej sytuacji, jaki tu rezultat nastąpi? As kielichów. Pójdziecie za nowym uczuciem. Dla tych osób, które tutaj w ogóle nie chodzi o jakieś inne osoby, o romanse, tylko chodzi właśnie o wykazanie się, pokazanie, prześcignięcie konkurencji, to one wdrożą jakieś nowe swoje metody działania, bardzo kreatywne, coś, co pozwoli im się odróżnić od innych na rynku. Mało tego, oni będą rozpoznawalni i cenieni dlatego, że oni robią swoją robotę z pasją i tutaj ta pasja aż kipi, tutaj widać prawdziwą pasję i ludzie po prostu temu zawierzą, bo prawdziwa pasja jest nie do podrobienia. Ale to mówimy o osobach, które właśnie nie mają jakichś takich dziwnych trójkątowych sytuacji, nie mają dziwnych, stagnacyjnych związków i nie próbują gdzieś tam wejść w romans, tylko do osób, które na przykład byłyby tym królem buław na gruncie zawodowym. To tutaj otoczenie może w was nie wierzyć, otoczenie może wam nie pomagać, otoczenie może powiedzieć, a co ty tam chcesz robić, działać, jak to w ogóle nie wypali, to nawet nie ma sensu w to inwestować. Otoczenie może wam podcinać skrzydła, stąd u was ta dwójka mieczy, czyli wahanie na przeszkodzie, więc nie dajcie sobie podciąć skrzydeł. I stąd ta ósemka mieczy, czyli faktycznie może ja nie dam rady, może ja nie wyjdę z tego, może to nie jest dla mnie, więc nie dajcie sobie tego wmówić przez osoby trzecie, nie dajcie sobie tutaj jakby podciąć skrzydeł. Dobrze, tak to wygląda dla zodiakalnych raków, no energia naprawdę mocna. Ja Wam życzę przede wszystkim, wiecie co, chyba spokojnego października, żebyście jakoś tam w miarę spokojnie funkcjonowali w tym październiku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was, do zobaczenia, pa pa!